Ewa Kotlewska, dzień dobry Państwu. W Onecie czas na kolejną świąteczną prognozę, tym razem lany poniedziałek. 6 kwietnia pozostaniemy na skraju wyżu znad Irlandii, czyli w dalszym ciągu z reguły możemy spodziewać się pogodnego nieba. Ma być całkiem przyjemnie, za wyjątkiem obszarów południowo-zachodniej Polski i tutaj pojawi się mało aktywny front atmosferyczny, a wraz z nim niezbyt dokuczliwe przelotne opady deszczu i deszczu ze śniegiem. Pozostaniemy w zimnej masie powietrza płynącego do nas znad Skandynawii. Termometry pokażą od 2 stopni w Zakopanem. Na wschodzie mamy mieć od 6 do 8, w centrum 7, a najcieplej tym razem w Szczecinie 9 stopni. Ciśnienie nadal będzie rosło, w południe na barometrach w Warszawie 1008 hektopaskali. Wiatr umiarkowany, biometr z reguły obojętny, a niekorzystny tylko na południowym zachodzie. W kolejnych dniach pogoda w kratkę, na ocieplenie poczekamy do piątku, a ja życzę Państwu udanych, wesołych świąt wielkanocnych spędzonych w gronie najbliższych. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.